Przyjechaliśmy do Jastrzębiej Góry. Znaleźliśmy tutaj taki parking, fakt, że płatny, no ale trudno. No i na razie ruszamy na podbój. Zobaczymy, co dalej. No i właśnie, i tak sobie idziemy, idziemy i wyłania nam się no coś, co nas totalnie zaskoczyło. Uwaga! I jeszcze piękny, piękny żagiel tam na Bałtyku. No po prostu poezja. Spacerujemy ulicami Jastrzębiej Góry.
Jest masakra, ludzi jest tyle, że po prostu chyba nie wiem, jakby nikt nie pracował, wszyscy mają urlop.
Jakby wszyscy mieli urlop. W całej Polsce. Tak jest. To prawda.
Stragan na straganie, pełno ludzi, tylko hajs, może to, może tamto.
Tak jest. O, fajny lokal po lewej. Nie?
Tak jest.
O, trójaczki.
O.
Weszliśmy do takiego parku, w którym są figury z drewna. Także wygląda to nieźle. Bardzo przyjemnie. No z tej strony mamy oczywiście klif, którego tak trochę nie widać, ale wysokość jest. No i jest piękny, piękny widok na Bałtyk.
Bo tam już nie ma tych figur.
Jesteśmy na plaży w Jastrzębiej Górze. Wejście numer 23 i przeżyliśmy lekki szok. Znaczy nawet czytaj duży. <laughs>
<laughs> Czytaj dużymi literami. <laughs>
Siedzę sobie i obserwuję morze, a z morza ktoś się wyłonił. No, kto to może być? Jesteśmy przed domem whisky w Jastrzębiej Górze. I z zaciekawieniem wchodzimy do środka. A przynajmniej ja jestem zaciekawiony. Nie wiem jak reszta, ale myślę, że tak może być.
Reszta nie, bo szarpie mnie tutaj za rękaw.
Na wejściu przywitał nas humidor z kolekcją cygar. Wygląda to całkiem fajnie. No i whiskacze też oczywiście. To, co zobaczyliśmy w środku, naprawdę robi na nas wrażenie. Jest naprawdę bardzo duży wybór. Wygląda to po prostu genialnie i no cóż, czuję się jak dziecko, małe dziecko w sklepie z klockami Lego.
Kiedyś degustacyjnej czy z lodem? A to jest też? Nie, to bez lodu.
Z lodem czy w kieliszku degustacyjnym? A jak lepiej smakuje? No, to powoli, to może sobie.
Weszliśmy sobie schodami na górę. Na górze jest równie pięknie jak na dole.
A takie grancy widziałeś? Zobacz.
No właśnie jestem zaskoczony.
Padnie. Takiego czarnego mamy.
Tak.
Ale ten zaczek ma butelkę.
No, one są po prostu stare.
Albo ten, zobacz.
Patrz jaka tam Jacka Danielsa. Kasa pancerna.
Wiadomo, po co tego nie wziąłeś.
Mój wybór pierwszy padł na świetne piwo Murphy's oczywiście, ale nie po to tu przyszedłem. Przyszedłem, żeby napić się ciekawej whisky. I zacząłem od takiej whisky z wyspy Islay. Przenieśliśmy się na zewnątrz z tego powodu, że za chwilę lub za niedługą chwilę rozpocznie się koncert. Zespół się właśnie przygotowuje do koncertu, a my sobie zasiedliśmy tutaj przy stoliku. No i tak sobie siedzimy. Popalamy sobie cygaro, pijemy dobrą łychę, no i później podłączymy się jeszcze pod tego pysznego Murphy'sa. Moja Dorotka powiedziała, że dzisiaj nic nie chce. Tak?
Mhm. Skąd? Nic mi nie chciał wziąć.
Nieprawda. Oszukuję was. <laughs>
You got me begging you for mercy. Why won't you release me? Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more.
Just to watch him die. When I hear that whistle.
Widać.
Widać.
Jesteśmy w Jastrzębiej Górze, w domie whisky. Poznałem tutaj wspaniałego człowieka, Piotra, który tu pracuje akurat. Wspaniałe miejsce dla wspaniałych ludzi i polecam wszystkim, którzy chcieliby tu przyjechać i naprawdę napić się dobrej whisky, spędzić świetnie, świetnie jakieś tam chwile, posłuchać muzyki na żywo i no i tyle właściwie.
Dokładnie.
Także polecam wszystkim.
Także też zapraszam serdecznie, mamy tutaj ponad, mówię, 2,5 tysiąca rodzajów whisky, dla każdego coś się znajdzie. Możemy zrobić i koktajle, ale też dobrać do odpowiedniego, że tak powiem, charakteru, ale też i smak, wszystko. Mówię, na pewno coś dobierzemy i znajdziemy od początkujących już do naprawdę dosyć mocno, mocno zaawansowanych gości.
Zaawansowane. Polecamy wszystkim.
Zapraszamy, Jastrzębia Góra, Dom Whisky.
Dom whisky. A teraz po koncercie i spotkaniu w domie whisky jestem na zapiekankach, które zamierzam za chwilę skonsumować i mam nadzieję, że będą dobre. Jest po 22 i naprawdę życie tutaj w Jastrzębiej Górze cały czas się toczy. Naprawdę jest wszystko otwarte, jest po prostu pełno ludzi. Wszystko jest tak jakby działa i naprawdę no, chyba pierwsze miejsce, w którym my jesteśmy z tych mniejszych miejscowości, gdzie o tej porze tętni życie po prostu. Bardzo dobrze. Właśnie pożeram taką wspaniałą zapiekankę. Naprawdę jest mega. Jak na razie to wszystko mi się tu podoba, także jestem zachwycony. Tyle. Smacznego. Jestem przy tak zwanej Gwieździe Północy. Jest to wyznacznik punktu wysuniętego najdalej na północ Rzeczypospolitej.
A tam jest Warszawa, zobacz.
Właśnie wyjeżdżamy z Jastrzębiej Góry. Bardzo nam się podobało. No, wszystko jest fajne, plaża jest fajna, trochę dużo ludzi, ale i trochę ciasno, ale można coś tam znaleźć, tak jak my. No, dom whisky to tak jak wiadomo, super. I kierujemy się dalej w nieznane.
Płacisz za wstęp. Dzisiaj karłów mecz. Jeden z nich podchodzi, by